Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Znów się plaża szykuje. Ostatnia plaża pozwoliła mi uzbierać na 2 godziny parkingu, więc idziemy po kosztach. Po kosztach tego, co wykopaliśmy tutaj na innej plaży. Tym razem jestem Folkestone. Ta plaża jest dla mnie o tyle ważna, bo tutaj w miejscu, które właśnie nagrywam, lata temu znalazłem złotą sztabkę 20-gramową. Dzisiaj zacznę sobie od tej części, tego portu osuszonego przez odpływ i potem tam między główkami, między falochronami przejdę na taką plażę miejską, ładnie tak poopisywaną, i tutaj sobie troszkę pospaceruję. Zobaczymy, co los przyniesie. 2 godziny. Kurczę, jeszcze dobrze nie włączyłem wykrywacza. Pierwsza świeżo zgubiona, 50-pensówka, nowiutka, 2013 rok. Zeskoczyłem z tego murka, włączyłem wykrywacz i przyłożyłem go do piasku. Ładny start. I zwiększam stan posiadania chyba o 5 pensów, ale te są tak mocno spanierowane, widać głowę królowej. Natomiast niewiele poza tym. No i jeszcze 10 pensów do kompletu. Mamy piątkę, pięćdziesiątkę, dziesiątkę. Dziesiątkę z roku pańskiego, któregoś tam prawdopodobnie. Przyszedłem stamtąd. Przemierzyłem tutaj tą piaskową łachę, 65 pensów. Mnóstwo śmiecia, trochę sygnałów żelaznych, no ale to port. Tutaj się dzieją różne rzeczy. Tak wygląda port. Fajny hotel, dobre żarcie tam dają. Tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, kiedyś wam pokażę. To odrestaurowano port w kształcie takim, w jakim był w czasie II wojny światowej. Wybierzemy się tam na jego główki. A teraz mijam ostrogi falochronów i tędy wejdę sobie na plażę miejską. Morze jeszcze szumi dosyć blisko, więc ono jeszcze opadnie, jeszcze trwa odpływ. Mam trochę czasu, zanim zacznie się przypływ. Rzucimy okiem sobie na panoramę plaży miejskiej od strony tutaj falochronów morza, bo ona jest atrakcyjna, jest piękna. Z latarnią na klifie, z całą infrastrukturą. Ciekawie to wygląda, naprawdę ciekawie. I teraz będziemy szukali tutaj.
Miejska plaża otwiera się głębokim dołkiem i niestety małym nominałem. Znowu pens. Znowu pensiok. Królowa o starej główce, 2007 rok. No tak wygląda. 2007 rok. Ale ja dopiero tą miejską plażę zacząłem. Trochę ludzi, pogoda niezbyt fantastyczna, wieje, no ale chodzi się przyjemnie, nie ma upału. I kolejne 50 pi dzisiaj. Też nie brzydkie, też ładniutkie. Rok, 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 szukamy roku. Regina Elizabeth II, 2019. No dobry rocznik. To przekroczyliśmy funta na dzisiejszym wypadzie. No teraz to jest miazga. Srebrna pancerka. I to całkiem przyzwoita. Oj, płakał ktoś jak gubił. Śliczna. Śliczna pancerka. Próby, jak znam życie, są gdzieś w tej okolicy. Ja jeszcze sprawdzę. Jeżeli są na niej, to zamieszczę na pewno fotografię. Miazga. Super. No, jest coraz owocniej, moi drodzy. Po pancerce wreszcie mam 22 funty, na których brak ostatnio tak narzekałem. I w jednym dołku z nimi było 20 pensów. Jeszcze sprawdzę ten dołek, bo to dobry dołek był. I generalnie się nie pomyliłem, bo obok było jeszcze 20 pensów, jeszcze jedne. Nie wiem, ile tam w nominałach dzisiaj uzbierałem, ale już kilka monetek siedzi, plus ta pancerka. Jak na taki krótki wypad, to całkiem, całkiem przyzwoicie. No i czas chyba na opowieść z kentyjskiej malowanej skrzyni. Ta plaża Folkestone nie jest przypadkowa, fajnie, bo trochę dała. Mi zostało jeszcze pół godzinki, jeszcze będzie jakiś krótki spacer, choć ludzi coraz więcej i coraz mniej sympatycznie się chodzi. Natomiast ta plaża była prawdopodobnym miejscem lądowania podczas drugiej inwazji wojsk Juliusza Cezara, podczas drugiej inwazji na Wielką Brytanię. Cezar miał rok, żeby się do niej przygotować, a że był gościem odkręconym, znał się na rzeczy, no to zrobił to bardzo skrupulatnie. Zlecił budowę specjalnych statków, które Miał w pamięci ten desant podczas pierwszej inwazji w roku 55. Nie chciał powtarzać błędów, gdzie legioniści musieli wyskakiwać na głęboką wodę objuczeni i się przez nią przedzierać. Tym razem zlecił budowę statków szerszych, niższych, gdzie lepiej było operować wiosłami. One przypominały dzisiejsze barki desantowe. Stworzył ogromną flotę tym razem tych statków, było ich około 800, w tym okręty wojenne, oczywiście cały spektakularny arsenał rzymskiej armii, rzymskiej floty. Zapakował na nie 25 do 30 tysięcy ludzi, w tym ponad 2000 konnicy galijskich sprzymierzeńców, no i 7 legionów rzymskich. No i z taką siłą wyruszył tutaj do Albionu. Oczywiście kanał, jak zwykle burzliwy, przeciwne prądy, prądy, których Rzymianie nie znali, skomplikowały trochę kwestię lądowania. On planował znowu lądować w okolicach Deal. Tym razem prawdopodobnie są teorie mówiące o tym, że wylądował tutaj w okolicach Folkestone. Silnie wiosłowali, żeby pokonać prądy, doszli do brzegu, desantowali się, stworzyli obóz. Trzy legiony wraz z Cezarem ruszyły w głąb lądu, napotykając opór Brytów, ufortyfikowane wzgórza. Rzymianie w formacji tego słynnego żółwia zdobywali te fortyfikacje bezstratnie, no ale Cezar napotkał tutaj bardzo poważny opór i opór, który no, sprawiał mu duży problem, bo była to typowa wojna partyzancka. Kent wówczas był porośnięty lasem, niewielkie oddziały Brytów, tych Celtów brytyjskich atakowały i uciekały. Kiedy Celtowie ponieśli klęskę, Brytowie ponieśli klęskę, przychodzili żebrać o pokój, a jak tylko Rzymianie się rozluźnili, oni uderzali ponownie. Bardzo trudny przeciwnik. Tam nie wchodziły w grę żadne negocjacje, żadne traktaty. Wszystko odbywało się w taki dziwny sposób. No, Cezar przekroczył rzekę Stur, ruszył w głąb Kentu na kierunek, jejku, ja nie pamiętam teraz imienia, napiszę, imienia swojego podstawowego opozycjonisty, który zjednoczył kilka brytyjskich plemion, no i z nimi stawiał taki dosyć skuteczny i poważny opór. Ruszyli, żeby Rzymianie, żeby zdławić ten opór. W tym czasie burza zaczęła szaleć na kanale i w stopniu nader poważnym uszkodziła okręty tutaj stojące na kotwicowisku.
80 z nich poszło na dno. Cezar zawrócił z tymi legionami, wyciągnięto wszystkie okręty na brzeg, stworzono z nich mur obronny, rozpoczęto naprawę. No i tak to się działo. I potem po raz kolejny Cezar rusza w głąb lądu, tym razem przekracza Tamizę, sojusz Brytów się rozpada, odchodzą od tego Katawelusa, jejku, ja nie pamiętam tego imienia. Odchodzą od niego, nie udzielają mu pomocy. No ostatecznie wszystko to upada. Katawelus, prawdopodobnie Katawelus, mówi Cezarowi: przepraszam, teraz już będę twoim wasalem. Znowu zakładnicy. Cezar bierze łupy, spuszcza flotę na wodę, no i decyduje się na odwrót. Nie chce zimować tutaj w Brytanii, a kanał w czasie zimy jest nie do przebycia dla ówczesnych środków transportu, a przynajmniej w takiej liczbie. Na pewno nie obyłoby się bez strat. Dodatkowo w Galii wybuchają niepokoje. W Galii podbitej przez Cezara on musi tam robić porządek, musi wracać, opanować prowincję, wyznacza trybut Brytom. Oni go prawdopodobnie nigdy nie zapłacili, no i opuszcza wyspę. Opuszcza wyspę, by nigdy tutaj już siłą nie wrócić. Kronikarze odnotowali, że przywiózł tam spore dobra, jednak to nie były takie dobra, na jakie Cezar liczył. On liczył na złoto, liczył na niewolników. No, z pewnością przywiózł cynę, z pewnością przywiózł żywność, zboże i tak dalej. No niewolników też, no ale tego złota on to tak niespecjalnie. Wielka Albion okazał się nie tak zasobny, jak przypuszczano. No i taki jest finał tej historii. Dzięki tym ruchom Cezara otrzymaliśmy pierwsze rzetelne opisy tej wyspy. On pisał swoje pamiętniki, pasjami pisał. No i tutaj sporo opisów tych ludzi, ukształtowania terenu i tak dalej dzięki niemu poznaliśmy. No i to są pierwsze dokumenty pisane traktujące o wyspie, o Albionie. No i tyle z malowanej skrzyni o drugiej inwazji Cezara. Przypominam, rok 54, pierwsza była w 55 przed naszą erą i ta druga miała miejsce być może na tych plażach. Artefaktów z epoki żadnych nie znajdę, no ale ciekawa historia. Jeszcze polatam chwilkę i zwijam się do autka. Podsumowując, moi drodzy, bo już skończyłem spacer, pancerka 2 razy 50 pensów, raz 2 funty, 10, 2 razy 20 pens i to nie wiem, co to jest, za małe na pensa. Będę musiał to obejrzeć przy użyciu szkła powiększającego i ewentualnie opiszę, z czym mamy do czynienia. Wrzucę też ewentualne zdjęcia prób, jeżeli są takowe na pancerce, jeżeli to nie jest jakiś shit, a nie wydaje mi się.
A nie wydaje mi się. Także taki bilans wyjazdu. 2, 3, 3,51. 3,51 i coś, czego nie jestem w stanie rozpoznać.
To gdzieś na tych wzgórzach ufortyfikowali się Brytowie. Powstały tutaj tak zwane grody i to musieli legioniści co zaraz zdobywać. Nie ma na nie dobrego widoku, to jest murena. Murena czołowa, polodowcowa ziemia, którą wypchnął lodowiec. Ja spróbuję to wam jeszcze może w sposób inny pokazać z innego miejsca. No ale legioniści nie mieli łatwo. Na pewno nie mieli łatwo. No i to w sumie tyle w dzisiejszym odcinku. Patrzcie, jakie to wyrasta pionowo niemal. W sumie tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Do zobaczenia. Hej, hej, papa. Niech moc was nie opuszcza.